Niektóre więzi wydają się zapisane w gwiazdach. Spotkania, które uderzają z taką intensywnością, że mamy odwagę nazwać je przeznaczeniem. Ale co się dzieje, gdy wszystko zdaje się być przeciwko nam? Gdy znaki zaczynają się mnożyć niczym ciche szepty wszechświata, ostrzegające nas, że coś tu nie gra? Ten film zaprasza cię do wsłuchania się głęboko w te subtelne, a czasem bolesne sygnały, które mogą sugerować, że dana relacja nie jest zgodna z twoją drogą indywiduacji i wewnętrznego rozwoju. Zgłębimy, w jaki sposób wszechświat ze swoją cichą mądrością odbija duszę i ujawnia prawdy, przed którymi często uciekamy. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że miłość powinna być lżejsza, bardziej autentyczna i bardziej zgodna z tym, kim naprawdę jesteś, oglądaj dalej. Na końcu filmu zostaw komentarz z frazą: wybieram miłość, która daje mi wolność. To proste zdanie może być pierwszym krokiem ku nowemu początkowi. W psychologii analitycznej Carla Junga każda relacja jest spotkaniem dwóch psychik, które nieustannie się przekształcają. Gdy mówimy o znakach od wszechświata sugerujących, że dwoje ludzi nie jest sobie pisanych, w rzeczywistości odnosimy się do nieświadomych przekazów ujawniających się przez symbole, synchroniczności i powtarzające się zdarzenia, subtelnych wskazówek ukazujących głębokie prawdy duszy. Według Junga projektujemy na innych te aspekty nas samych, których jeszcze nie rozpoznaliśmy. Na początku relacji ta projekcja może wzbudzać fascynację, jakby druga osoba dopełniała nasze wewnętrzne braki. Z czasem jednak to, co było projekcją, zaczyna się rozpadać, ukazując głęboką niekompatybilność. To moment zaproszenia do pracy nad sobą, do powrotu do własnej istoty, wolnej od iluzji i oczekiwań rzutowanych na drugą osobę. Cień, kolejna kluczowa koncepcja Junga, często pojawia się w dysfunkcyjnych relacjach. Przyciągają nas osoby, które uosabiają to, co sami w sobie wypieramy. Nasze lęki, traumy, pragnienia i zranienia. Gdy związek staje się lustrem naszej wewnętrznej fragmentacji, wszechświat zaczyna wysyłać sygnały, że cykl musi się zakończyć. Są to zaproszenia do integracji animy i animusa, wewnętrznych aspektów kobiecości i męskości i odnalezienia w sobie tej pełni, której tak często szukamy w innych. Gdy to zrozumiemy, przestajemy walczyć z naturalnym biegiem życia i zaczynamy słuchać tego, czego pragnie nasza dusza, a jeśli tylko się wsłuchasz, wszechświat przemówi. I najbardziej pragnie tego, byś stał się całością. W wielu relacjach, zwłaszcza tych, które zostawiają głęboki ślad, działa potężne i milczące zjawisko – projekcja. Dla Junga oznacza to przypisywanie drugiej osobie treści nieświadomych, cech, lęków, ideałów i ran, których jeszcze nie rozpoznaliśmy w sobie. Gdy miłość staje się projekcją, nie kochamy drugiej osoby taką, jaka jest, lecz obraz, który stworzyliśmy w naszej wyobraźni. To właśnie tę iluzję wszechświat próbuje nam subtelnie ujawnić, gdy relacja nie służy naszemu rozwojowi.
Na początku zakochania projekcja wydaje się czymś magicznym. Czujemy, że znaleźliśmy w końcu kogoś, kto nas rozumie bez słów, kto budzi w nas to, co dotąd drzemało. Wydaje się, że ta osoba leczy nasze rany i dopełnia nasze wewnętrzne braki. Ale to, co wydaje się prawdziwym połączeniem, często jest jedynie odbiciem naszych nieświadomych pragnień. Zakochujemy się nie w osobie, lecz w obrazie, który sami stworzyliśmy. I tu tkwi niebezpieczeństwo. Z czasem idealizacja zaczyna blaknąć i pojawiają się pierwsze oznaki niedopasowania. Druga osoba zachowuje się inaczej, niż się spodziewaliśmy. Reakcje, które wcześniej były dla nas naturalne, zaczynają nas ranić. Zaczynamy się zastanawiać, dlaczego poczucie kompletności znika. Tymczasem wszechświat szepcze, że ta relacja pokazuje ci raczej to, co wymaga uzdrowienia w tobie, niż to, co powinieneś zachować przy sobie. Projekcja w tym kontekście nie jest błędem, lecz nieuniknionym etapem rozwoju psychicznego. Uwydatnia to, co jeszcze nie zostało zintegrowane. Gdy projektujemy na kogoś na przykład potrzebę bycia zaakceptowanym, zaopiekowanym lub ocalonym, nieświadomie ujawniamy brak emocjonalny, który próbujemy wypełnić na zewnątrz. Partner staje się symbolicznym wybawcą, reprezentacją tej części, której jeszcze w sobie nie odnaleźliśmy. Jung zachęca nas, by rozpoznawać te projekcje jako okazję do samopoznania. Gdy zaczynamy widzieć, że oczekujemy od drugiego człowieka tego, co tylko my sami możemy sobie dać, jak poczucia wartości, bezpieczeństwa czy sensu, robimy ważny krok na ścieżce indywiduacji. Wtedy właśnie znaki od wszechświata stają się wyraźniejsze, nieustanne nieporozumienia, nagłe rozczarowania, uczucie pustki w obecności drugiej osoby, a nawet seria negatywnych synchroniczności, które zakłócają naturalny bieg związku. To nie są kary, lecz wezwania do przebudzenia. Sygnały, że jesteśmy gotowi wycofać projekcję i zobaczyć drugiego człowieka takim, jakim naprawdę jest, niedoskonałym, niezależnym, ludzkim i jednocześnie spojrzeć na własne braki bez obwiniania innych. To właśnie wtedy zaczynamy naprawdę słuchać głosu duszy. Ten ruch jest bolesny, ponieważ zmusza nas do zerwania z iluzją, ale jednocześnie jest głęboko wyzwalający, ponieważ oddaje odpowiedzialność za naszą własną pełnię z powrotem nam samym. Prawdziwa miłość staje się możliwa tylko między dwojgiem kompletnych ludzi, a nie między dwiema połówkami, które szukają dopełnienia. Kiedy to zrozumiesz, otwierasz się na bardziej dojrzałą i świadomą więź. Jeśli osoba obok ciebie nie jest gotowa, by kroczyć tą samą drogą emocjonalnej dojrzałości, wszechświat będzie nadal wysyłał sygnały. On zawsze działa na rzecz naszego rozwoju, nawet jeśli oznacza to oddalenie od osób, które kochamy. Miłość przestaje być projekcją, gdy nauczymy się w pełni kochać siebie. Dopiero wtedy możemy wybierać partnerów nie według naszych braków, ale zgodnie z naszą istotą.
W relacjach międzyludzkich rozgrywa się niewidzialny teatr, projekcja cienia. Dla Junga cień to wszystko, co wypieramy lub odrzucamy w sobie. Impulsy, niepewności, traumy, urazy, zakazane pragnienia i aspekty, które uznajemy za nieakceptowalne. Gdy wchodzimy w intensywną relację, niemal nieuniknione jest, że te treści wypłyną na powierzchnię. Druga osoba staje się potężnym lustrem, odbijającym nie tylko to, co kochamy, ale również to, czego się boimy lub co odrzucamy w sobie. Gdy te odbicia stają się nie do zniesienia, wszechświat zaczyna mówić. Powtarzające się konflikty w związku to nie tylko zwyczajne nieporozumienia. Gdy te same sytuacje pojawiają się wciąż na nowo, mimo rozmów i prób rozwiązania problemów, może to być silny znak, że relacje napędzają nieprzepracowane treści z nieświadomości. Te wzorce będą się powtarzać, dopóki nie zostaną rozpoznane i zintegrowane. Może to być ciągła zazdrość, lęk przed porzuceniem, potrzeba kontroli lub trudność w zaufaniu. Sygnały od cienia, który woła o uważność. Wyobraź sobie kogoś, kto zawsze wiąże się z partnerami, przy których czuje się niewidzialny lub niedoceniony. Zamiast mówić o pechu, ta powtarzalność może wskazywać na głęboką ranę związaną z brakiem własnej wartości, być może sięgającą dzieciństwa. Zamiast szukać w innych potwierdzenia, którego nigdy nie otrzymaliśmy, Jung zaprasza nas do spojrzenia w głąb siebie i zapytania: czego ten wzorzec chce mnie nauczyć o mnie samym? Związek staje się wtedy laboratorium duszy, a znaki małymi alchemicznymi doświadczeniami przeznaczonymi do transformacji. W takich chwilach wszechświat objawia się jako cichy mędrzec, stwarzający sytuacje, które zmuszają nas do spojrzenia tam, gdzie najczęściej uciekamy wzrokiem. Dlatego relacje, które nie są nam pisane, ale które głęboko nas poruszają, niemal zawsze budzą nasz cień. Intensywność tej więzi połączona z bólem działa niczym nieświadomy krzyk o integrację. Znaki cienia w relacji często objawiają się jako ciągły dyskomfort emocjonalny, poczucie chodzenia na palcach, kłótnie, które zawsze kończą się w tym samym miejscu, a nawet symboliczne epizody, takie jak niepokojące sny, powtarzające się wypadki czy straty pojawiające się równolegle z relacją. To są nieświadome wyrazy pragnące przebić się na powierzchnię, abyśmy w końcu mogli je dostrzec. Wypieranie cienia oznacza utknięcie w cyklach. Jego integracja to rozpoznanie, że to, co potępiamy w innych, może być dokładnie tym, co pozostało nierozwiązane w nas samych. Jeśli związek budzi intensywną i ciągłą złość, zazdrość, zależność, urazę lub strach, nie oznacza to, że druga osoba jest winna naszemu cierpieniu. To znaczy, że aktywuje nasze wewnętrzne rany, które czekają na uznanie. Wyzwanie polega na dostrzeżeniu momentu, w którym związek przestaje być przestrzenią wspólnego wzrostu, a staje się sceną dla projekcji cienia. Gdy dwoje partnerów reaguje ze swojego cienia, komunikacja staje się obronna, miłość zamienia się w konflikt, a więź zaczyna się rozpadać, jakby niewidzialna siła popychała ich ku rozstaniu. I rzeczywiście, taka siła istnieje. To wezwanie do indywiduacji, wewnętrznego uzdrowienia, które może dokonać się jedynie w ciszy własnej duszy.
Zakończenie takiego związku to nie porażka, lecz akt odwagi. Odwagi, by zajrzeć w głąb siebie i uznać, że misją tej drugiej osoby mogło być jedynie rozpalenie w nas tej niewygodnej, ale niezbędnej świadomości. Puścić ją wolno, to zrobić miejsce na prawdziwszą miłość. Taką, która nie wypiera cienia, lecz go obejmuje, która staje się bardziej wolna, głębsza i bardziej prawdziwa. Wszechświat wysyła te znaki nie po to, by nas ukarać, ale by nas przebudzić. Gdy je rozpoznamy, rozpoczynamy podróż powrotną do siebie. W życiu są momenty, w których wszystko zdaje się sprzyjać związkowi, ale są też fazy, gdy bez względu na to, jak bardzo się staramy, przeszkody się piętrzą. Jakby jakaś niewidzialna siła reżyserowała nasze potknięcia. Dla Junga te znaczące zbiegi okoliczności nie są przypadkiem, ale przejawami nieświadomości zbiorowej, które nazywał synchronicznościami. Gdy dwoje ludzi nie jest sobie pisanych, wszechświat używa tego symbolicznego języka, by ostrzec, że coś nie jest zgodne z duszą i że być może nadszedł czas, by odpuścić. Synchroniczności to zdarzenia pozbawione bezpośredniego związku przyczynowego, a jednak połączone głębokim znaczeniem. W relacji mogą pojawiać się subtelnie, lecz z ogromną siłą. Myślisz o oddaleniu się i tego samego dnia widzisz napis „puść to”. Albo próbujesz się pogodzić, a wtedy pojawia się nieporozumienie, wypadek albo strata, które przerywają ten zamiar. Te symboliczne zakłócenia przypominają, że dusza wie, dokąd musi pójść, nawet jeśli umysł racjonalny się temu opiera. Te sygnały nie zawsze są oczywiste. Czasem pojawiają się jako wewnętrzne odczucia. Niewytłumaczalny niepokój po spotkaniu z tą osobą, stały smutek w chwilach, które powinny być radosne, ciężar towarzyszący każdej próbie utrzymania relacji przy życiu. Innym razem wszechświat działa przez zewnętrzne powtórzenia. Wzorce, które powracają w różnych kontekstach. Te same błędy, te same rany, te same impulsy. Nic się nie zmienia, niezależnie od wysiłków. Jung wierzył, że nieświadomość nieustannie dąży do równowagi i całości. Gdy jesteśmy w relacji, która oddala nas od naszej istoty, nieświadomość zaczyna się przejawiać na wszelkie możliwe sposoby, jakby krzyczała o wolność. Często ten krzyk przybiera formę nagłych zerwań, nieodwracalnych kłótni, bolesnych odkryć, przymusowych rozstań spowodowanych okolicznościami życiowymi. Na pierwszy rzut oka może się to wydawać tragedią, ale z jungowskiej perspektywy są to okazje do przebudzenia. W tym kontekście rozstanie nie musi oznaczać porażki, ale może być bramą. Gdy wszechświat oddziela dwoje ludzi, nawet jeśli między nimi była prawdziwa miłość, to dlatego, że ta więź w tej formie spełniła już swoją rolę. Upieranie się przy pozostaniu razem może wtedy oznaczać porzucenie samego siebie. Wszechświat, wierny naszemu procesowi indywiduacji, czyli integracji tego, kim jesteśmy naprawdę, nie pozwoli nam pozostać tam, gdzie dusza nie może się rozwijać. Dlatego tak ważne jest, aby zwracać uwagę na znaki. Zdrowa relacja, choć może być wymagająca, wspiera nasz rozwój, ale gdy wszystko zaczyna się rozpadać, gdy życiowa energia wycieka, gdy plany wciąż zawodzą, a frustracja staje się normą, może działać większa siła.
W takich chwilach nie chodzi o to, by walczyć mocniej, lecz by słuchać uważniej. Synchroniczność zaprasza nas, by obserwować świat z nową wrażliwością. Niektórzy ignorują te sygnały z powodu lęku przed samotnością, przywiązania do iluzji lub wzorców, które utożsamiają miłość z cierpieniem. Ale dusza nie kłamie. Ona wie, kiedy jest zaniedbywana. A wszechświat staje się jej sprzymierzeńcem, nawet jeśli musi doprowadzić do bolesnego zerwania. Niedopasowana relacja może wiele nauczyć o granicach, o miłości własnej, o rozeznaniu. Ale nie powinna być miejscem, w którym się zatracamy. Umiejętność czytania symboli życia to praktyka duchowa. Gdy zaakceptujemy, że nie każda więź jest wieczna, robimy miejsce na bardziej świadomą, zintegrowaną i autentyczną miłość. I przede wszystkim na życie zgodne z naszą prawdziwą naturą. Ostatecznie wszechświat nie oddziela nas od innych, lecz przybliża nas do własnej prawdy. Niewiele aktów wymaga tyle odwagi, co wybranie siebie po zakończeniu relacji. Na ścieżce indywiduacji jesteśmy nieustannie zapraszani do porzucania wzorców, masek i więzi, które oddalają nas od naszego centrum. Często oznacza to zaakceptowanie, że osoba, którą kiedyś głęboko kochaliśmy, nie rezonuje już z naszym wewnętrznym procesem. Odpuszczenie nie oznacza końca miłości, ale dojrzałość do zrozumienia, że nie każda miłość ma trwać wiecznie. Indywiduacja to stawanie się w pełni sobą, to integracja wszystkich części psychiki, światła i cienia, kobiecego i męskiego, instynktu i rozumu, i pozwolenie, by życie przejawiało się przez naszą najbardziej autentyczną prawdę. Ten proces wymaga pęknięć, wymaga odwagi, by spojrzeć w lustro i przyznać, gdzie jeszcze żyjemy według cudzych oczekiwań, potrzeby akceptacji lub złudzeń o dopełnieniu. Gdy trwamy w relacjach, które nie współbrzmią z naszą duszą, zdradzamy własną ścieżkę, a wszechświat jako sprzymierzeniec autentyczności zaczyna nas popychać, nawet jeśli przez ból. Odłączenie się nie oznacza zapomnienia ani zaprzeczenia temu, co zostało przeżyte. Można uhonorować historię, być wdzięcznym za to, czego się nauczyliśmy i jednocześnie uznać, że pójście dalej jest najzdrowszym krokiem. Indywiduacja jest samotna, ale nie w sensie izolacji. To powrót do własnego centrum. Wybranie siebie nie jest odrzuceniem drugiej osoby, lecz zamknięciem cyklu projekcji, zależności i wzorców, które już nam nie służą. Często czujemy się winni, że odchodzimy, zwłaszcza gdy uczucie nadal istnieje, a więź nie została całkowicie zerwana przez ból. Ale ta wina to echo przekonania, że miłość to znosić wszystko. Jung pokazuje nam coś przeciwnego. Prawdziwa miłość pozwala drugiemu być wolnym i również nas wyzwala, gdy więź przestaje służyć rozwojowi duszy. Miłość powinna rozszerzać, a nie więzić. Jeśli stała się ciężarem, coś jest zaburzone, a przywracanie równowagi zawsze zaczyna się od wewnątrz. Wybranie siebie to akt rewolucji. To uznanie, że twoje życie ma wartość, niezależnie od tego, czy jesteś z kimś, czy nie. To akceptacja, że twoja droga nie może być przerwana przez lęk przed stratą. To również zaufanie, że kiedy żyjesz w zgodzie z własną prawdą, wszechświat przynosi nowe doświadczenia. Zdrowsze, bardziej zgodne i pełniejsze relacje. Ale nowe może przyjść tylko wtedy, gdy zrobisz miejsce.
A przestrzeń rodzi się jedynie przez odpuszczenie. W puszczaniu kryje się archetypowa siła. To droga bohatera, który zrzuca wszystko, co hamuje jego wzrost. W ciszy po odejściu pojawia się możliwość ponownego połączenia z samym sobą. I to właśnie w tym wewnętrznym spotkaniu rodzi się prawdziwa wolność. Życie nie dlatego, co reprezentuje drugi człowiek, ale w harmonii z tym, kim naprawdę jesteś. Wszechświat rzeczywiście spiskuje. Ale nie po to, by utrzymać iluzję. Spiskuje po to, byś stał się prawdziwy. W tym procesie możesz być zmuszony puścić dłonie, które kiedyś dawały schronienie, słowa, które kiedyś obiecywały, spojrzenia, które kiedyś były domem. Ale prawdziwy dom nigdy nie był na zewnątrz, on od zawsze był w tobie. Kiedy relacja przestaje odbijać duszę, a zaczyna ją obciążać, wezwanie staje się jasne. Czas odejść nie z braku miłości, ale z szacunku do siebie samego. Wszechświat przemawia, a gdy odpowiadasz z odwagą, odpowiada wolnością. Niektóre spotkania pojawiają się po to, by nas przemienić, nie po to, by trwać wiecznie. Gdy dwie dusze się przecinają, porusza się coś większego i czasem tym ruchem jest przebudzenie. Jak pokazaliśmy w tym filmie, wszechświat wysyła znaki, kiedy związek przestaje być schronieniem, a staje się ograniczeniem. Te znaki nie są karą, lecz zaproszeniem do świadomości, samopoznania i czy przede wszystkim do odwagi, by wybrać siebie. Psychologia jungowska uczy, że kochać to nie znaczy zatracić się w drugim człowieku, ale odnaleźć siebie poprzez spotkanie. Kiedy to się nie dzieje, dusza cierpi i wtedy wszechświat interweniuje. Oddala nas od tego, co oddala nas od nas samych. Jeśli przechodzisz przez taki cykl, pamiętaj, twoja droga ma znaczenie, twoja prawda ma znaczenie, a miłość, która zaczyna się w tobie, jest jedyną miłością, która naprawdę może się przelać na innych. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej treści o przebudzeniu wewnętrznym i głębokiej psychologii. Jeśli ten film poruszył twoje serce, obejrzyj ten, który właśnie pojawił się na ekranie. To naturalna kontynuacja twojego procesu. Zasługujesz na miłość, która przybliży cię do tego, kim naprawdę jesteś. Wszechświat już mówi.